Witam wszystkich. Celem mojej prelekcji będzie krewetka Crystal Red, omówienie sposobów rozmnażania tej krewetki w celu uzyskania jak najlepszych wyników hodowlanych. Na pewno większość z Was już widziała tę krewetkę w sklepach, tylko że te najzwyklejsze, najprostsze egzemplarze dostępne w handlu. A każdego chyba dążeniem jest to, żeby w hodowli osiągnąć jak najlepsze rezultaty, który no na przykład owocem może być taka właśnie forma. No i forma ta już nie kosztuje, jak w sklepie można za dwadzieścia złotych kupić tą krewetkę, tylko kilkaset dolarów nawet. Naj, najdroższe egzemplarze powyżej tysiąca dolarów na giełdach się pojawiają. No i wszystkich dziwi, skąd ta cena. Przede wszystkim chodzi o to, że jest to bardzo wrażliwe zwierzę. Trzeba naprawdę mocno się postarać, aby stworzyć bardzo dobre warunki do rozmnażania i aby odchować potomstwo. Ponieważ bardzo często się zdarza tak, że nawet jeżeli samice noszą jaja, młode będą wypuszczone, w ciągu pierwszych pięciu dni, które są najbardziej krytyczne, te młode giną. Z różnych przyczyn, czasami nawet nie wiadomo dlaczego, bo mówi się tutaj o parametrach wody, mówi się o twardościach, natomiast często jest tak, że w bardzo różnych parametrach te krewetki się rozmnażają. Być może chodzi o jakiś czynnik, który tak, o którym tak naprawdę my jeszcze nie mamy pojęcia, a czasami występuje, czasami nie. Należy, jak, jaka jest w ogóle droga do osiągnięcia krewetek bardzo dobrej jakości? Chris Gluckhop twierdzi, że ma, zna przeprowadzony dowód, iż z takiej krewetki kupionej w sklepie, tego najgorszego sortu, jak to się mówi, można dojść do najlepszych. To jest właśnie tak. Jest to bardzo, czasu, bardzo długi okres czasu. Na to potrzeba parę lat czasem. O dużo pracy, selekcji, wybierania najlepszych, odrzucania słabszych i tak dalej. Natomiast można to troszeczkę sobie przyspieszyć. Kupując lepsze egzemplarze od razu, najlepiej samca i łączenie ze swoimi samicami słabszymi. Wtedy otrzymujemy osobniki lepszej klasy w następnym pokoleniu i z nich prowadzimy selekcję i dalej w dalszym ciągu krzyżujemy, uzyskując jak najlepiej. Niestety w wyniku tych krzyżówek czasem zdarza się, że biel traci na jakości. Wynika to z faktu, że krewetki są bardzo spokrewnione z, z, ze sobą te wszystkie, ponieważ pierwsze egzemplarze, jakby które pojawiały się w sklepach, pochodzą od trzech egzemplarzy wyhodowanych w Japonii, wyselekcjonowanych. Ta krewetka nie występuje w naturze. I można też przyspieszyć, aby jednocześnie poprawić biel, krzyżując ją z krewetkami biene, czyli osobnikami czarnymi. Jednak co należy, o czym należy pamiętać?
W wypadku krzyżówki z formą czarną. Daje lepsze efekty, jeśli chodzi o biel. Można podnieść klasę tym sposobem, kupując dużo lepszej jakości bienkę właśnie, wyższej klasy. Jednak forma czarna jest formą dominującą, a czerwona recesywną. Co to oznacza w praktyce? W momencie, kiedy skrzyżujemy dwa egzemplarze, bierzemy swoją czerwoną samicę z czarnym samcem, wszystkie egzemplarze, które uzyskamy w następnym pokoleniu, będą czarne. sto procent czarnego potomstwa pojawi się wtedy. A celem naszym jest uzyskanie potomstwa biało-czerwonego, a nie czarno-białego, więc w następnym podejściu musimy skrzyżować osobniki te, które otrzymaliśmy z poprzedniej krzyżówki, z osobnikami czerwonymi. I wtedy uzyskujemy pięćdziesiąt procent osobników czerwonych, pięćdziesiąt procent osobników czarnych. Jest to, no, wymaga to też pracy, natomiast daje bardzo dobre efekty. W momencie jednak, gdy dojdzie do krzyżówek dalszych, należy pamiętać, żeby usuwać bardzo szybko te osob-, nadmiar osobników czarnych. Zalecane jest, żeby nie przekraczało pięć procent ilości całej populacji. W przeciwnym razie w ciągu kilku pokoleń może się okazać, że już nie mamy krewetek czerwonych. Wszystkie zostaną wyparte przez formę czarną. Tak wygląda właśnie grupa hodowlana krewetek Crystal Red wyższych klas, połączona jest z osobnikami czarnymi. Jak widać, jest tam sporo młodych, które w późniejszym czasie zostaną odłowione. Tutaj widać na zdjęciu bardzo ładnie, jak niewiele jest dorosłych czarnych osobników w całym stadzie. To właśnie świadczy o tym, jak należy oddzielać, jak jest to ważne. Tutaj akurat też bardzo ważny jest też również pokarm, co podajemy. Podawać możemy różne pokarmy, są to pokarmy gotowe, dostępne w handlu. Jest ich bardzo dużo. Producenci zarówno nasi krajowi, jak i zagraniczni oferują bardzo dużo różnych produktów dla krewetek. Są też produkty już dedykowane, produkowane przez takie firmy jak Mosura czy Shirakura. Są to produkty japońskie, jest to u nas bardzo trudno dostępne. Znaczy są one przygotowane specjalnie pod kątem hodowli krewetek Crystal Red. Musimy pamiętać, że to, to, że krewetki bardzo chętnie podchodzą do jakiegoś pokarmu, kiedy go wrzucimy, to wcale nie oznacza, że on jest dla nich dobry. To jest tak jak w naszym w wypadku człowieka, że człowiek bardzo chętnie je różne rzeczy, natomiast wiadomo, one nie do końca muszą, nie zawsze są zdrowe i nie, wcale nie muszą być dla nas dobre. Dlatego bardzo jest ważne, aby wydać. Można wydać więcej pieniędzy, ale żeby mieć naprawdę dobry pokarm. Ja osobiście u siebie przekonałem się, że pokarm Mosura, który jest dedykowany właśnie dla Crystal Red, w momencie, kiedy zaczynam nim karmić, krewetki w ogóle nie wykazywały nim zainteresowania. Wolały pokarm wykonywany samodzielnie, czy też innych producentów. Natomiast po pewnym czasie, kiedy dostają tylko to, one się przyzwyczajają i później już bardzo chętnie zjadają.
Według zapewnień producenta wyeliminowano tam jakby dodatki roślinne, nie są, nie jest to już trawa morska, którą bardzo często się dodaje, ponieważ jest tania i, i dodaje, to tak fajnie robi. Niestety ona wcale nie jest bardzo dobra dla krewetek. Dlatego w momencie, kiedy tutaj mówimy o dodatkach też takich jak różnego rodzaju warzywa są podawane, marchewkę się wrzuca czasem, szpinak bardzo jest popularny, tutaj zresztą na poprzednim slajdzie krewetki właśnie konsumują szpinak. Należy pamiętać, że w dodatkach tych nie, nie używać roślin, które mają pochodzenie wodne. Po prostu mają być to lądowe. Zdaniem hodowców z Azji oni używają, że to ma być roślina lądowa, że jest dużo lepsza jakościowo i dużo, dużo więcej potrzebnych związków dostarcza krewetkom. Są też pokarmy, które możemy przygotować samodzielnie. Na sieci można znaleźć różne przepisy. Opierają się one na groszku, spirulinie, dodatku w postaci cyklopis, pyłkach kwiatowych. Jest tego bardzo szeroka gama i do, każdy może coś dopracować. Z powodzeniem w Niemczech stosowany jest pokarm na bazie groszku, spiruliny, cyklopis i właśnie gammarusa, czyli kiełża, którego możemy dostać zarówno mrożonego, jak i suszonego w sklepach u nas, bez problemu i można sobie samemu przygotować dużą ilość pokarmu tanim kosztem. Można dodawać do tego jeszcze własne dodatki, czyli właśnie szpinak, może ktoś chcieć dodać sobie pyłki kwiatowe w to lub jakieś preparaty witaminizujące jeszcze. Natomiast jeżeli ja bym odradzał dodawanie jakichkolwiek witamin, jeżeli jest cyklopis, ten, który jest spotykany w tych przepisach, gdyż jest to produkt, w zasadzie bomba witaminowo-proteinowa stosowana do tego, żeby na przykład wystymulować pielęgniczki do rozmnażania. Dlatego bardzo ostrożnie trzeba i dawać dużo mniej niż tam zaleca producent. Pojawiło się w ostatnim czasie też wiele różnych dodatków mineralnych, typu proszki, płyny, skałki mineralne. Jednak co, o czym musimy pamiętać? To my mamy zupełnie inną wodę niż hodowcy w Azji, gdzie te produkty powstały. I pytałem jednego osobiście hodowcę z Singapuru, który co sądzi o tych skałkach. Stwierdził, że one są dobre, natomiast na pytanie, czy powinniśmy próbować w Europie, powiedział, że nie. Że on by nie ryzykował ze zwierzętami, ponieważ nie zna skutku, a ta woda jest zupełnie inna u nas. Skąd? Chyba że ktoś z nas używać będzie wody R O, czyli demineralizowanej, którą ja osobiście polecam, ponieważ w swoich zbiornikach stosuję w stu procentach wodę demineralizowaną, do której dodaję uzdatniacze w postaci do, produktu AquArtu, żeby dodać minerały i minerału o nazwie Montmorillonit, to jest minerał stosowany przy hodowli karpi koi. Jest to bardzo wygodne, bardzo wydajne, a jednocześnie wiemy, co w tym akwarium tak naprawdę napływa. Mamy pewność, że coś się nie dostało z rury, co w pewnym momencie może bywać tak, że nagle po podmianie zobaczymy, że pół godziny później dziewięćdziesiąt procent krewetek już nie żyje.
Należy jednocześnie o tym trzeba pamiętać, że wodę, do wody te związki mogą się też dostać z roślin. Często kupujemy rośliny w sklepach, na giełdach. Osobiście miałem przypadek, kiedy po włożeniu roślin zakupionych na giełdzie, gdzie straciłem dziewięćdziesiąt pięć procent krewetek Red Cherry, które jak wszyscy wiedzą są bardzo wytrzymałe na różne związki, więc jeżeli tamtych tak szybko wybiło je, to proszę sobie wyobrazić, co zrobią z krewetkami Crystal Red w ciągu kilkunastu minut nawet. Może się okazać, że już z populacji, którą mieliśmy, na którą wydaliśmy swoje ciężko zarobione pieniądze, nie zostaje nic. Kolejną rzeczą ważną przy hodowli jest zastosowanie podłoża. Osobiście stosuję podłoże firmy A D A, o którym Piotr mówił, że się świetnie nadaje do roślin. Natomiast ono ma też, okazało się, i to całkiem przypadkiem, że się świetnie nadaje też do hodowli krewetek właśnie Crystal Red, ponieważ obniża P H, jak również twardość wody, co, po, co w efekcie daje nam doskonałą wodę do hodowli właśnie krewetek. Tutaj jest przedstawiona możliwość przyspieszenia całego procesu, jednak jest to ryzykowne troszeczkę. Można w tydzień uzyskać bardzo szybko zbiornik gotowy i żyjący dla krewetek, jednak nie polecam. Ja dokonuję podmian co drugi dzień w świeżym zbiorniku, po trzech tygodniach ten zbiornik nadaje się do zasiedlenia. Tak jak widać, zbiorniki do hodowli krewetek są bardzo proste. Ten akurat nie jest mój, to nie jest mój zbiornik, to jest innego hodowcy. Proste, żeby prowadzić właśnie selekcję, łatwo wybierać, ponieważ w zarośniętym zbiorniku ciężko jest wybrać egzemplarze. One wyjdą do karmienia, ale nigdy wszystkie. Dlatego tutaj, jak widać, jest to bardzo prosty zbiornik również z podłożem A D Y. Ja bym polecał jeszcze na, jako wierzchnią warstwę używać produktu powder, A D A powder, czyli podłoże tylko bardzo drobne. Krewetki bardzo lubią sobie chodzić i w nim dłubać, przerzucać ziarenka, poszukując jakichś resztek pokarmowych. Kolejną ważną sprawą jest też filtracja. I tutaj są różne teorie, różne szkoły. Jedni mówią, że powinny to być filtry kubełkowe, nawet dwa do zbiornika pięćdziesięcioczterolitrowego, że filtry podżwirowe, że cała reszta się nie nadaje. Natomiast hodowcy z Niemiec wykorzystują filtry hamburskie, czyli stare, sprawdzoną metodę, gdzie w tym miejscu zbiornika mniej więcej przez całą jego na całym bocznej ścianie znajduje się duża klata gąbkowa, za którą mamy około pięć do dziesięciu centymetrów miejsca. Zwykłym napowietrzaczem jest napędzany poprzez rurkę ruch wody, a woda przechodzi przez gąbkę, gdzie mogą się osiedlać bakterie. Działa to świetnie na filtrację. Jednocześnie za gąbką możemy z, z powodzeniem wrzucać dużą ilość ceramiki. Uzyskujemy wtedy filtr o olbrzymiej mocy czyszczącej. Jest to może mało estetyczne, natomiast skuteczne i w chwili, kiedy ceny prądu rosną wciąż, to na pewno dużo wydajniejsze. Tu kolejną rzeczą, którą należy nadmienić, jest to, że oprócz wody takiej czystej R O, którą stosujemy, ja stosuję, czy bardzo dużo osób zaczyna stosować, w Niemczech stosowane są też, jest deszczówka.
Czy dobre to jest rozwiązanie? No sprawdza się, natomiast jak w praktyce wyjdzie u nas, no trudno powiedzieć. Trzeba po prostu zaryzykować, przetestować, jak się nadaje polska deszczówka do zbiornika. Dziękuję za uwagę. Czy ktoś ma jakieś pytania jeszcze? Jeśli ktoś chciałby zobaczyć, jak wyglądają krewetki Crystal Red, właśnie takie poselekcjonowane już, zapraszam do nas na stoisko. W jednym ze zbiorników są właśnie wypuszczone osobniki. Dziękuję bardzo.